Witam Was bardzo serdecznie w grze z borsukami, tak. A mianowicie gra nazywa się Shelter i jest to dość ciekawa, powiedziałabym nawet bardzo ciekawa gra. Jest specyficzna, ale przypadła mi do gustu, więc postanowiłam, że Wam ją pokażę. I ogólnie z góry mówię, że nie będzie to taka jakby główna seria na kanale, a raczej coś takiego bardziej pobocznego. E, ogólnie gra nie jest zbyt długa, więc myślę, że zmieścimy się w dosłownie kilku odcinkach, także zaczynamy. Mały borsuczek. Aha, no i oczywiście jak widzimy, jesteśmy sobie mamą borsuką, tak, mamą borsukową. I to są nasze dzieci. Czwórka, piątka, tamten leży, ale wystarczy, że damy mu to i on ożyje. Tak. Masz. O! No proszę. Ogólnie gra polega, <clears throat> gra polega na tym, że musimy... O, tak właśnie tutaj będą teraz napisy. Że musimy e, jakoś bezpiecznie przetransportować, to chyba złe słowo, <laughs> przetransportować, uznajmy, nasze dzieci. Nie wiem po co, ale po prostu musimy. Ogólnie akcja rozgrywa się, że tak powiem, w świecie zwierząt, jak widać. I będzie na nas czekało wiele różnych niebezpieczeństw, także myślę, że będzie ciekawie. A po drugie, to jest po prostu urocze, jak one tak biegną za mną. Szybciej. No. Mam klaustrofobię. No, biegną takie słodziaki. Tu mamy rozwidlenie. A pójdziemy sobie tędy. Chociaż ogólnie... Aha, dobra, to jest takie rozwidlenie choćby wcale, bo po prostu obchodzimy te korzenie. No Jezu, jak słodko. No. No okej. Aha, czyli biegamy na shifcie. Tyle to zdążyliśmy się zorientować. I teraz możemy... Damy to tobie.
Jest tu coś jeszcze? No, moje śliczne małe borsuczki. Dobra, podbiegniemy sobie. Aha, czyli musimy zarąbać swoją czachą w to. No okej. Ej, dzieciaczki. No i jak one są słodziutkie. Okej. No chodź tu, chodź. Biegną takie po tej trawie. To jest trawa chyba, taka wysoka. Tu mam kolejne owocowe drzewo. No ale silny z nas borsuk, jak potrafimy takim uderzeniem zrzucić jabłko, chociaż te drzewa takie trochę śmieszne, bo chyba rzadko kiedy spotyka się, że na drzewie jest tylko jeden owoc, tak? I to jeszcze na wszystkich może jakaś choroba. Idą wszystkie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak, dobra. No. No jakie słodziuchy. No jak tu ich nie kochać, no. Idziemy, idziemy. Dobrze idziemy w ogóle? Załóżmy, że dobrze. Ogólnie, o. O, tu są dwa. Chyba mnie, chyba mnie posłuchali i dali więcej. Ale muzyka jest taka strasznie klimatyczna, naprawdę. Bardzo fajnie dobrana, jest taka... No taka właśnie do łażenia po lesie borsukiem. Dokładnie to jest taka muzyka. Jeśli po prostu kiedyś będziecie borsukiem i będziecie chodzić po lesie, to właśnie będzie wtedy grała taka muzyka, dokładnie. Żaba? A gdzie jest żaba? Słyszę żabę, ale nie widzę żaby. Pani żabo, gdzie pani jest? O! Okej, już jej chyba nie ma. <laughs> Dobra. Masz. No okej. Okej, czyli idziemy dalej. Gdzie teraz? O, tu mamy jeszcze... Nie, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. To wygląda jak jakieś... Naprawdę nie wiem co. I szczerze mówiąc, nawet jak się domyślam co to, to zapomniałam nazwy. Więc jeśli ktoś wie, jak to się nazywa, o to, co trzymam właśnie, to może napisać w komentarzu. A damy teraz tobie. Uuu. Idą wszyscy? No, to idziemy. Jak on słodko biega.
Idzie ta banda? Idzie. No bo jakby inaczej. O! Mamy jabłko. Chodźcie, dzieci. Kto pierwszy, ten lepszy. Ale tak zauważyłam, że one mają różne kolory, a miały ten chyba zmieniają, one zmieniają kolory. Jak kameleon. Biegną? Ja myślałam, że już, że nie biegną. No to by było trochę słabe, jakbyśmy zaraz na początku stracili wszystkie dzieci. Co ze mnie za matka. O, jabłko. Czy coś? Hop. Jak biegną. No okej, jeszcze tu mamy drugie, także kto pierwszy, ten lepszy. Kic? No ale ten, no naprawdę, no, no patrzcie, ten tu, o, ten co teraz, o, no, <laughs> ten, ten, o, o, ten, za którym teraz biegam, on, o, właśnie ten, on ma zmieniony kolor. I ten też. I one nie są takie jak ja i ta pozostała trójka, i one są bardziej inne i ja nie wiem czemu. I wydaje mi się, że one są po prostu głodne. Ale to nie moja wina, no jak one się tak wszystkie rzucają, trzeba szybciej biegać, no o. Ale tu możemy im dać. Ustawcie się ładnie. Moje słodziaczki. Dobra, i teraz, ale no ja teraz nie wiem, który to... Ty chyba, tak. Między innymi. Teraz patrzymy. Patrzymy. No i, i, no i zmienił kolor, tak. Czyli to chodzi o to, tak jak myślałam, czyli o to, że jak są głodne, to zmieniają kolor. No, jabłko. Jezu, mnie prawie nie widać, jak przez to biegnę. Gdzie one są? Gdzie są moje dzieci? A tu są dopiero. Matko! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra. O, już się wystraszyłam. Naprawdę się przywiązuję do nich. Naprawdę się jest bardzo łatwo przywiązać. Niby nic takiego, a, ale biegnie za tą taka gromada małych borsuków i... No jak tu ich nie kochać, jak są takie urocze? O, jeszcze tak będą tak teraz, o. No jak tu ich nie kochać, no. Dobra, idziemy, dzieci. Zwiedzać świat. O, tu mamy jeszcze coś, co nie wiem, jak się nazywa. Teraz damy tobie, bo ty już masz tak chyba dość zmieniony ten kolor, więc masz.
No. Okej, idziemy dalej. No jak zasuwają teraz tak niby nic takiego, grzeczne wszystkie. Dobra, biegniemy szybciej. A, czyli mamy się zaczaić na coś w krzakach. Aha, na ciebie. O Jezus! Nie wiedziałam, że borsuki tak potrafią. Dobra, który chce y, świeże mięsko? Dosłownie sprzed chwili. Ty, bo ty wyglądasz na takiego trochę jakby wyblakłego. Nie prali cię w perwolu i wyblakłeś. Ale to było suche. Dobra, i mamy tutaj coś? Nie. Tu są chyba nory od tych, tych, tych myszy. A musimy to obejść i pójść tu. Idą wszyscy? Szczekaliśmy przed chwilą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, wszyscy są. Więc możemy iść dalej. Ku przygodzie! Uuu. Bardzo ładny wodospad. Naprawdę bardzo ładny wodospad. O, i mamy coś. <laughs> Ale chodźcie tutaj, bo ja was tutaj muszę jakoś podzielić. Tylko nie spadnijcie. Okej, z tego co widzę, to jakoś tak dziwnie się poukładaliście, no ale załóżmy, że chcę dać tobie... Dobra, nie tobie, ale skoro już wziąłeś, to na zdrowie. Czy on właśnie urósł? Wyglądał, jakby urósł. Na moich oczach. Ciekawe, jakbyśmy karmili tylko jednego, czy byłby w końcu taki wielgachny jak my. Nie piskajcie. Tam jest lis. Zostaw moje dzieci. To rozumiemy... Ach, to rozumiem, że go też możemy zagryźć. No trochę tak szkoda, no ale skoro nalegacie, to w sumie mogę. No to tylko w sumie lis. Tylko trzeba się na niego zaczaić. O! Nie uciekaj, głupi lisie.
Ale my go nie dorwiemy. Przecież on popyla. What does the fox say? No, no jak to? Och, stój, panie lisie! No co za lis? O, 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 tu będzie dobre miejsce. O. No nie, no. O. No co ze mnie za łowca? No. O, dobra, dobra. Wal się. Pewnie coś poomijaliśmy, ale w sumie to najwyżej jedzenie. A przeżyjecie. No kurczę, ten lis to byłby dobry posiłek. Ale go już wcięło. Go już tu nawet nigdzie nie ma. O, smutne to. Co się stało? Ale tam będzie jedzenie. Czy tam... O. Macie tu. Jabłuszko. No przykro mi, wasza mama jest sierotą, nie umie złapać lisa, przecież jestem aż borsukiem. Przecież powinnam polować na lisy dzień w dzień. Czy to jest? Nie. Myślałam, że to jest jakaś e, ta norka czy coś takiego, a tu nic. Chodźcie dzieci, tu, be tu będzie jedzenie, tu będzie jedzenie. No. Raz. No i damy wam, bo wy macie najbardziej zmienione kolory. Tak, wiem, jeszcze macie drugie. No i proszę. Teraz ty. No i wszyscy najedzeni. No i idziemy dalej. No. Gdzie jest ten lis? Zjadłabym lisa. Ale nie, musiał zwiać. Nie sądziłam w ogóle, że lisy boją się borsuków. Hmm. Zrobiło się dziwnie, co najmniej. Jest tak cicho. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, wszyscy są. Zrobiło się tak cichutko i jest tylko ten wiatr i to mnie trochę przeraża. O, masakra, a to co? <gasps> Jezu!
Co to było? No nie. To tu lata. Rozumiem, że to mi będzie zżerać dzieci, jak na to wejdę. Cicho, dzieci. Poleciał. Nie, dzieci, nie! O! Moje dzieci! Będzie mi zjadał. Chodźcie, dzieci. Gdzie on jest? Tam leci. No przeleć, ty gamoniu. I spadaj od moich małych borsuków. No, biegniemy, biegniemy wszyscy. Raz, dwa, trzy, cztery. <gasps> Okej, są wszyscy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Okej, są wszyscy. A gdzie leci ten wielkolud? O, okej. Przeleciał. Szybko, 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 szybko. Szybko, dzieci. Dobra. Biegniemy sobie. Właśnie dobre pytanie, gdzie biegniemy? Tu biegniemy. No, raz, raz. Dobra, słuchajcie, dobra, biegną. Już zwątpiłam, że ich nie ma. Okej, tam jest jakaś norka. Wszyscy są. Dobra, biegniemy. <gasps> Nie, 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 nie! Okej. Tu teraz. I będziemy wbiegać do nory. Dobra, jesteście już tutaj. No okej, niech on jeszcze trochę odleci. Dobra, wbiegamy szybko, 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 szybko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uff. Okej. Czy on tu dalej lata? Nie, to są chyba jakieś jaja. Dobra, wszyscy wbiegli. Teraz tu. Nie, tu. Cofamy, dzieci. Dobra, biegniemy no tu, szybko, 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 szybko. O, dobra. Teraz kolejna trawa. Wszyscy? Gdzie jesteście? Tu są. Jezu, biegną biedne moje dzieci. Zostaw je. No, biegniemy szybko, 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 szybko. O, dobra. Frajer!
Okej, skończyła się straszna zła muzyka, więc wydaje mi się, że poleciał. Sprawdźmy stan. Pięć. A, sukces. Czyli przeżyliśmy nasze pierwsze starcie z ptakiem. Ej, co jest? A, taka cutscenka. E... Ała. Okej. I tak sobie myślę, że na tym skończymy pierwszy odcinek z gry Shelter, jak widać. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. To będzie taka bardziej... To nie jest nic na pewno, <laughs> gdzie będzie mnóstwo akcji, tylko to będzie takie bardziej po prostu, żeby to sobie przeżyć, żeby poczuć się jak borsukowa mama. <laughs> Coś w tym stylu. Mam nadzieję, że Wam się podoba. I piszcie, jak nazywa się to, ta roślina, którą dajemy jeść naszym dzieciom wspólnym. No, także ja się z Wami żegnam i cześć.